Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Europeistyka, studia europejskie.
O czym są te studia?
Europa jest bardzo różnorodna. Trudno szukać jakichkolwiek wspólnych elementów. Istnieje jednak dziedzina wiedzy, która bada ową różnorodność oraz przejawy wspólnej tożsamości. To właśnie europeistyka. W zakres tej wiedzy wchodzą problemy społeczne, polityczne, migracyjne, socjologiczne, ekonomiczne, prawne i wiele innych. Oczywiście studia na tym kierunku nie pomijają języków obcych.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą zainteresowanie światem, ciekawość, dociekliwość, determinacja, sympatia do ludzi, pasja społecznikowska.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak analizowanie złożonych problemów społecznych, ocenianie wpływu uwarunkowań historycznych na obecne problemy, prognozowanie przebiegu zjawisk społecznych i politycznych, posługiwanie się kilkoma językami europejskimi, tworzenie opracowań z zakresu europeistyki.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak teoria integracji ekonomicznej, systemy polityczne, prawo unijne, pierwszy język obcy, drugi język obcy.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Społeczność międzynarodowa wobec zagrożenia terroryzmem, izraelski mur bezpieczeństwa, polityka zagraniczna Włoch w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku, uwarunkowania społeczno-demograficzne funkcjonowania gospodarki Grecji.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę w służbach dyplomatycznych, pracę w instytucjach rządowych, zatrudnienie w N G O, pracę w redakcjach czasopism, popularyzowanie wiedzy o Europie.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.